Mamy jubileusz, kwestia jest dziesiąta, więc fajnie by było, gdybyśmy tę dziesiątkę jutro też przebili. No i nie przebili oczywiście o złotówkę czy sto złotych, ale o znacznie więcej.
Chętnych nigdy nie brakuje do kwestowania.
Nie, nie, nie mamy z tym problemu. Mamy stałe grono kwestujących, ale co roku pojawiają się nowe osoby, coraz więcej jest osób, że tak powiem, bez stanowisk, czyli, czyli nie, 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 nie ze świecznika, a są to, można powiedzieć, zwykli mieszkańcy. I to jest fajne, bo, bo, bo znaczy to, że, że nasza akcja zatacza coraz szersze kręgi i coraz więcej ludzi przekonuje się do tego, że ma to sens. Cmentarz jest takim trochę studnią bez dna, jest naprawdę na nim znajduje się wiele nagrobków i potrzeb jest ogrom. To jest to, co zbieramy raz do roku, to jest kropla w morzu potrzeb.
Co już się udało zrobić i na co jeszcze potrzeba pieniędzy?
No, można by wymieniać kilkadziesiąt już nagrobków, które udało się albo odrestaurować niemalże od zera, albo e, oczyścić tylko. No to są, to jest Stefania Esse, to są Reymondowie, to jest Alfons Freeman, ojciec Witolda Freemana, e, to są, e, to są doktorostwo Kosztulscy, to jest ksiądz Magot, e, to jest Roman Ostrzycki, to jest Walenty Modrzejewski, Gorochow, no jest, jest tego sporo. W tym roku chcielibyśmy zająć się szczególnie grobem Edwarda Sikorskiego, notariusza konińskiego, rajcy miejskiego, w pewnym momencie też zajmującego, pełniącego obowiązki burmistrza Konina w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, kiedy władze polskie opuściły Konin, a niemieckie jeszcze nie weszły. On stanął na czele takiej rady, takiego prezydium, które, które porządkowało sprawy polskie. No mamy rok Zofii Urbanowskiej jeszcze przez dwa miesiące, więc trudno by było o niej nie wspomnieć, tym bardziej, że no, jako Towarzystwo Przyjaciół Konina też szczególnie ją hołubimy. I przygotowaliśmy dla, dla Państwa specjalne nalepki z wizerunkiem Zofii Urbanowskiej. Nalepki rozdajemy co, co roku. Każdemu, kto wrzuci do puszki, przyklejamy gdzieś na kurtce, na torebce, na plecaku. Myślę, że w tym roku będą troszkę ciekawsze niż zwykle. Kwestujemy od ósmej zero zero do szesnastej zero zero, czyli bite osiem godzin, cały czas ktoś będzie, cały czas będą krążyć po cmentarzu puszki. Zdecydowanie liczymy na, na to, że ten jubileusz zostanie przez mieszkańców doceniony i, i odpowiednio też dofinansowany, czyli ta dziesiątka, tak jak powiedziałem na początku, pęknie i to pęknie z nadwyżką odpowiednią. Tutaj już nas wsparło drugie liceum, które przez dwa dni kwestowało i zebrali fantastyczną kwotę czterysta trzydzieści złotych. Jak na młodych ludzi na liceum myślę, że, że to jest całkiem spora suma, która już zasili też tę, jaką uda się zebrać jutro.